Cześć widzowie, witajcie w kolejnym, w kolejnym odcinku na tym kanale. Yy, znowu nagrywam z serwera, sorry, że tak długo nie nagrywałem. Yy, no ale może już trochę częściej będę nagrywał te filmiki z serwera. Przy okazji zróbmy klata pierwszego w dzisiejszym filmiku. Dobra. Okej. Jest jeden szesnaście jeden, jest jeden szesnaście jeden. Zostawcie lajka i suba, chyba wam to powiedziałem niedawno. Dobra, flint and steel mamy. Kurde, nie wiem co po... Nie! Kurde! Nie, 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 nie. Mini utopiec, mini utopiec, szybko, szybko. Uciekamy, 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 uciekamy. Szybko, szybko, szybko. Jezu, kurde, szybko, szybko. Nie. Co jest? Nie. Kurde, czemu taki niebezpieczny serwer jest? Nie. Nie, ja sobie idę. Już początek fil-, początek odcinka. Yy, początek odcinka już chcemy zginąć. Już chcą nas zabić, a dopiero co zaczęliśmy nagrywać. Dobra, czas na zebranie materiałów na dom. W sumie, widzowie. Yy, dobra, tego... Mm, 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 mm. Jakby ktoś dołączył, to ja powiem. No, w sumie tutaj dam jedzonko. Ej, mogę czapkę zrobić. Dobra, czapkę. No, czapka zrobiona. Mam łóżko? Nie mam jeszcze łóżka. Dobra, musimy poszukać. W sumie pozbierajmy materiały na dom. Musimy już trochę surowców pozbierać. To będzie fajnie. Zawie, yy, wczorajszy odcinek z Brawla bardzo szybko zrobił trochę wyświetleń, bo był popularny. Bo oczywiście montaż dodałem trochę. Trochę montażu dodałem, bo tam mu tak fajnie wyszło. Dobra, jeszcze więcej musimy pozbierać. Nasz domek będzie po prostu z desek. Będzie szybciej. Taka mini baza. Nie no, nie tajna baza, tylko po prostu zwykła baza. Dobra. Dobra, teraz musimy owce poza... O, o. No chodź tu. Ej, co? Czemu zadało? Dobra, nieważne.
Dobra, nie marnujmy mięska. O, jabłuszko! Będzie na koksa. Na koksa będzie. Nie no, koksa to zdobędziemy z czegoś innego. E, do tego. E, e, jak to? E, teraz w, inny, w strukturach jest. Ale skraftować to ciężej, w sumie skraftować już nie można od wersji jeden dziewięć koksów. Ale kraftowanie to tak długo by zajęło. Dużo złota trzeba było zbierać. Nie wiem. Nie wiem, czy by tak zajęło długo. Dobra, musimy znaleźć jakiś fajny biom. Równiny musimy znaleźć. Dobra, wlejmy, jakbyśmy źle wycelowali. Dobra. Co to? Lawa pulka? Nie, mi się tak tylko wydawało. O kurde, nie, zaraz noc będzie. Co my mamy zrobić? Kurde. O nie, co to, Enderman? O, oj. Jezu. Dobra, nie, to nie ma Endermana. Nie mogę zginąć, pamiętajcie, bo stracę wszystko. Chyba że znajdę miejsce, w którym zginąłem. Kurde, jakiego pecha mam. Dobra. Czemu my jesteśmy tutaj? To jest taki jak blok równin. O tutaj. E, jaki jest biom? E, nie widzę. E, nie widzę, mm, jaki biom. Gdzie to są biomy pokazywane? E, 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 e. Biom. Nie, nie ma. Tylko żeby nikt do mnie nie zadzwonił na WhatsAppie, bo może na komputerze się wyświetlić i mi się wyłączyć nagrywanie. Jak tak się stanie, to dodam ten odcinek na YouTube'a pod nazwą sorry, że mi się wyłączyło nagranie, ale ktoś do mnie zadzwonił. Czemu nie skrytowałem? To bym mniej razy musiał bić. O, idealnie. Dobra, mam skóry cztery. O, kolejna! Kolejna skóra. Ej, trzcina, trzcina! Kurde, ale pecha mam. Ciągle tylko ginę i ginę. Dobra, pięć, pięć. Jezu, jakie stare tekstury. A to przecież nowa wersja jest. Ojej, ojej, jaka stara tekstura. Szkoda. Trudno, jak to stara wersja. Nie wiem. O kurde, co? Ale tak na serio? Dobra, sześć. I musiałam dwa razy wykopać, no nie gadaj. Dobra, nieważne.
O, tu, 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 tu jest yy, coś. Węgiel. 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 A, pierwszy raz chyba tak mało, takie małe złoże znalazłem. No i co? Ile mamy skóry? Całkiem dużo, no nie? Dobra. Zróbmy trochę tego. Książek. Mamy dwie książki. I but, buciki sobie zrobimy. Dobra, mamy już, już połowę seta. Okej. Nieważne. Musimy się przejść. O, wioska! No nie gadaj. Ale fajnie, ale fart. Mamy wioskę. I to oznacza, że będziemy mieć łóżko. Już będzie, będzie nam łatwiej się przemieszczać. Ej, akurat tu owce są w wiosce, ale fajnie. Będzie kowal? E, ja wiem, jak wygląda kowal. E, ale to chyba nie będzie może. Pa- Kowal jest rzadszy. Nie... Co jest rzadsze? Kowal czy nie kowal? Kowal jest rzadszy niż nie kowal. Ogl- Pooglądam sobie domki. Dobra, taki kolor mi nie pasuje. Dobra, musimy wybrać jakiś kolor który, łóżka, który mi pasuje. Nawet nie ma łóżka. A, tutaj wejście. Ojej, kurde! Jezu. Nie, szybko muszę zrobić łóżko czerwone jakieś. Albo chociaż, o. Kurde, nie wiem, czy wybrać niebieskie. Dobra, biorę te niebieskie, nieważne. Tu będzie mój domek na razie. Co ty robisz? Dobra, mogę spać? Proszę. Szybko. Mogę? O, już, dobra. Dobra, okej. Przespanka. Która musimy zjeść. Zjeść, żebyśmy mieli full H P. No i co? No i co, gówniarze? Nie ma was. Fajnie. Nie ma mobów. Fajnie. Dobra, no to co? Musimy zdobyć żelazo od golema. A to co, kowal? Chwila. Nie, to nie kowal. Ja wiem, jak wygląda kowal. Co jest, jak tak stukam się głową y, tu w ścianę, to nawet to w prawdziwym życiu w swojej głowie czuję, jakbym coś dotykał. X D. Dobra, moje łóżko. A w sumie to lepiej zostawmy je tutaj. Jakby golem nas zabił.
Jakbym przypadkiem spadł. O Jezu! O Jezu, o Jezu, o Jezu. Zaraz zginę, nie. Kowal? Nie, nie kowal. A to jest malutki kowal. Nie ma tutaj żelaznego armora. Dobra. No okej, a to co? Skrzynia! O, no i to mi się podoba. Mamy jedzenie i emeralda. Chwila, co on traduje? Nic. Nic nie traduje. Serio? Yy, aha. Byłem pewny, że coś traduje. Muszę pochodzić po wiosce, poszukać fajne rzeczy. O! Co? Co jest? Co? Ile drewna? Co jest? I tabliczka jeszcze. Jak? Jak tabliczka w skrzyni w domu? Jak? Powiedzcie mi jak, jak to zrobić. Co? Gdzie mam te deski? A, mam na tym slocie, okej. Przełóżmy sobie dirta. Yy. Dobra. Nie, no nie gadaj, że nie ma golema w takich wioskach. O! Coś? osiemnaście? No co ty? Dobra, nieważne, nie, nie bijmy nikogo. Co, on jakieś jaja robi takie drogie? Przecież mi się podoba ten mieczyk. Ale szkoda, że nie było unbreakingu. To by mnie stracił szybko. Nieważne. Najgorzej, że nie było y, tego. Y, jak to? Fi- fire aspect. Ale pewnie by drożej było. Kurde, no. Gdzie mam chodzić i szukać w tej całej wiosce tego golema? A dobra, olejmy to. Później znajdziemy golema. Teraz zajmijmy się robieniem domu. Mamy niecałe cztery staki desek. No to co? Trzeba tylko zrobić miejsce na budowę. Może tutaj? W sumie dirta mam, to sobie tutaj postawię. Kurde. Nasz, naszym jedynym celem na tym serwerze to jest przejście gry Minecrafta. O, muszę zjeść. Chociaż cztery mięso chyba, czy tam trzy. Dobra, na razie trzy zjem. Dobra, teraz muszę... Cyk, cyk. Dobra. Teren zrobiony. Yy... O, o!
Chodźcie! Nakarmię ich. Nakarmię. Chodźcie. Chodźcie do, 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 do. Do mnie, do mnie. Zapraszam. Tutaj po... Dobra, chodźcie. Cyk, cyk, cyk. Dobra. Róbcie sobie dzidziusia. Teraz zrobimy z nich kotletów. Rodzice nie będą żyć, a mały kurczak tak. X D. Dobra, na tego leżmy. Dobra, nieważne. Schowajmy piórko tutaj i zajmiemy się zabudową domu. A to co? Przejdźmy tak o. Przejdźmy tak. Teraz przechodzimy tutaj. I teraz trzeba zrobić tak. X D, patrzcie, jak robot będę robił. Cyk. I teraz tutaj idziemy. I przechodzimy. O. I sprawdzamy. Dobra, idziemy. Wprost. X D jak robot. Wprost jeszcze. Skręcamy. I teraz robimy trochę trzysta sześćdziesiąt. Idziemy. Tutaj. I teraz tutaj. Będzie villager nie ma. A to... Dobra, idziemy. I z... Ło! Nie, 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 nie. Dobra, nieważne. Możemy już dom budować. Dobra. Nie, nie tak blisko. To będzie dziwnie to wyglądać. Yy. O! Podwójne drzwi mogą być. Kurde, tylko trzeba tutaj drzewo przesunąć. A, lepiej łopatę zróbmy. To będzie o wiele szybciej. Tego. To. Aha, deski. Dobra.
Ło! Co? Czemu te kurczaki za mną łażą ciągle? Dobra, zróbmy tutaj większy teren. To może zostawmy o tako. O. O, idealnie. Dobra, teren. Tu musi być jakoś tak. Dobra. To będzie nasz pierwszy domek na tym serwerze. W sumie? Przecież to mogło być nieskończone źródełko takie. Teraz tutaj teren zróbmy tylko. Cyk, cyk, cyk. Jeszcze trochę nakopiemy. Tutaj o gdzieś. Co jest? Śmiesznie to wygląda. Może tutaj będzie sto osiemdziesiąt. Nie no, na dwie kratki to taka niemożliwa. Nie wiem, no jak od razu nad tobą jest sufit, to nie da się jej zrobić. Nie! Trzeba jedną kratkę wyżej tutaj dać. Będziemy mieć parkura na tym serwerze X D. Dobra. Dobra. Kurczę. Blisko. No co łazicie za mną, kurczaki? Co za mną łazicie, kurczęta małe? O! Dobra, wyszło. Teraz cyk, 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 cyk. Jezu. Chodź, chodź, Dirtek. Dobra. Cyk. I jeszcze do tego cyk. O. Idealnie. Okej, teraz weźmy sobie takie deski. Dobra, tutaj to gotowe jest. A może da się mi tak jakoś rozbiec. Kurde, prawie, czekajcie, patrzcie to. O, prawie! Uuu! Chyba nawet na trzy zrobiłem, czekajcie, patrzcie to. Co jest? Jedząc? Chyba da się przeskoczyć jedząc trzy kratki. Co? Nawet to jest możliwe. X D, zapomniałem, że mam łopatę.
Dobra. No to co, idziemy spać. Będę robił jitter click. Jitter. No szybciej, przecież noc już jest. O, ten się położył, a co ja nie? O, dobra. Dobra, czas na budowanie dalej naszego domu. Najwyżej będą inne bloki drewna. X D inne bloki drewna. O, o. Dobra, musimy ręcznie kopać. Ten dirt przyda się do czegoś innego może. Zaraz mi się też łapka rozwali. Tak jak narzędzie mogło się rozwalić, to i łapka też może się rozwalić. Na razie zróbmy taki wzór. Jakby zabrakło bloków, to zrobimy na razie inny wzór podłogi. Dobra. Co robimy? Cyk, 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 dobra. O, taki telewizor taki. X D, taki telewizor, tak. Taki wzór robimy, jakby nam y, dębowy desek zabrakło. Bo tutaj mamy, o, deseczki z drzew. Dobra. Dobra, zabraknie czy zostanie idealnie? Kurczę, zabrakło. Jeszcze jed- jedną kłodę musimy wykopać. Dobra, mamy.
Dobra, dirta schowamy sobie tutaj. O, jeszcze na szybko sobie zjemy. No co? Ej, to jest mój crafting. Co on tutaj, tutaj leży? W sumie, nie, nie, za, nie od domu, to be, bo będzie brzydka wioska. Bo nie polubicie mojego filmiku iks de. Dobra. Tutaj gdzieś niżej wykopiemy sobie kamień. Chodzi o to, żeby kolejny piecyk zrobić. Serio? Czy ten kamień ma starą teksturę też? Tak jak te rudy. Dobra, osiem. Dobra, crafting. Dobra. Dwa piecyki. I teraz musimy jeszcze łóżko zabrać. A to co? A, to nie ten. E, co jest? Zaraz. Ja mam jednego emeralda. Ale po co nam cegły? Cegły. Gdzie był mój domek? Z y, niebieskim łóżkiem. Chyba tutaj. Nie. Moje łóżko było niebieskie. Czemu go nie ma? Tutaj? Nie. Musi być taki mały dom z dwoma drzwiami. O, to tutaj. Nie, to jest inne w ogóle. O, sorry. Nie, sorry, sorry. Golem, nie, przepraszam, golem, nie idź tu. Przez przypadek. Dobra, trudno. Okej, to co sorry. Zróbmy jeszcze sobie te skrzynek trochę zrobimy. Dobra. Okej, tutaj tak. Cyk, cyk, okej. Tak na razie jest git. Co tam tutaj będzie leżeć? Nie wiem. Może tutaj zrobimy zejście do piwnicy. Do piwnicy. Dobra. Albo nie. Wiem, gdzie zrobić zejście do piwnicy. Tutaj o. Dobra, tutaj zaznaczę sobie tym drugim blokiem, że to będzie zejście do piwnicy. No to co, widzowie, chyba będziemy kończyć. Dokończymy ten domek e, w następnym odcinku. Może jutro albo i nawet dzisiaj. Jeszcze raz przepraszam za, za to, że długo nie nagrywam z Minecraft odcinków. Ale może jeszcze dzisiaj z Brawla jakiś filmik nagram. No to co? Pa!